Witam na kanale Silla Tarot. Za chwilę rozpoczniemy prognozę dla ryb na październik dwa tysiące dziewiętnasty. Na październik dwa tysiące dziewiętnasty. Dzisiaj robimy w nowym rozkładzie, tak dla urozmaicenia, bo ja lubię mieć duże urozmaicenie w tym, co robię. Lubię dużo zmieniać. Co prawda nie zmieniłam dekoracji, bo tak nie wiem, nie wiem, co by tam można zmienić w tej dekoracji. To może kiedy indziej zmienię, ale rozkład kart będzie na dzisiaj zmieniony. Dla wszystkich znaków będzie rozkład trójkątny dzisiaj. Rozkład, rozkład trójkątny na październik dwa tysiące dziewiętnasty. I rozpoczynamy. No i ciekawy dosyć, bo najpierw będziemy musieli się zmierzyć z lękami, ale potem zaświeci nam słoneczko, no to ciekawie to się tu zaczyna. Zobaczymy, jak się skończy. Czy to tak dobrze tam widać wszystkie karty? Może ja to bym troszeczkę przesunęła to jeszcze. Hmm. No i to tu trzeba będzie dołożyć coś. Hoj, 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 hoj. Coś tu, hoj. Mało mi się to spodobało. Ojej, chyba jeszcze coś dołożę. No. Tak, nie wiem, czy tak w nieskończoność jest sens dokładać, ale chciałabym tutaj coś wyjaśnić, bo tutaj na koniec się takie pojawiły mocne karty. No cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie. Początek wygląda sensownie, a potem, no są też, też są pozytywy, no ale zobaczymy, po kolei pójdziemy. Na początek będziemy musieli się tutaj zmierzyć ze swoim cieniem. Czyli co jest tym cieniem? Cieniem są przede wszystkim lęki, emocje, jakieś takie oczywiście niskowibracyjne emocje mam na myśli. Hamowanie uczuć to też jest, to też jest cień. Yy, więc trzeba będzie się przyjrzeć tym swoim lękom. Trzeba będzie się z nimi zapoznać, rozpoznać je, przepracować, yy, zastanowić się, jakie są ich przyczyny, bo bez tego też yy, ciężko będzie przepracować, jeżeli nie znamy ich przyczyn. A jak już się wyzwolimy z tych lęków, to mm, uwolni się w nas taka bardziej pozytywna energia i tutaj słońce bardzo to potwierdza, że ta energia pójdzie w, No, może nie pójdzie, tylko przetransformuje się w taką wysoko wibracyjną energię i będzie to wróżyło taką lepszą pomyślność, lepszą przyszłość, bardziej optymistyczną. To będzie też czas na działanie. Czyli najpierw przepracowujemy lęki, potem działamy. I to będzie takie pozytywne działanie. Słońce dobrze wróży w każdej dziedzinie życia, między innymi także miłości, spokojowi ducha. Czyli tutaj jest takie sprzyjające bardzo to wszystko. Jeżeli ktoś by pytał o finanse, to, to tutaj wróży to słoneczko powodzenie w życiu zawodowym i w sferze finansów. Także dobry moment na inwestycje. Co jeszcze tutaj mamy? I tutaj, o, i tutaj właśnie kolejna sprawa. Tu mamy zwycięstwo w tej karcie. Czyli pierwsza połowa października tutaj zapowiada się na początku bardzo ładnie, ale mówię na początku, bo tam mam jeszcze jedną kartę. Czyli pierwszy tydzień października zapowiada się bardzo przyjemnie. No i tak jeszcze na przełomie tego pierwszego i drugiego tygodnia jeszcze może być całkiem fajnie. Tutaj jest w tej karcie sukces, osiągnięcie czegoś, możliwy awans, jakieś zwycięstwo, bo to nie musi być koniecznie w pracy, to może być zwycięstwo czy w jakimś konkursie, czy, czy w jakichś no, mistrzostwach, jakichś zawodach sportowych, no jak w jakiejkolwiek dziedzinie. Jedna, os- jedna osoba ze znaku ryb będzie miała w takiej dziedzinie, a druga będzie miała w innej dziedzinie. Jakiś triumf tu jest. Jakieś spełnienie i satysfakcja. Także powodzenie w miłości. Czyli tutaj obydwie karty wróżą jakieś powodzenie. Albo w miłości, albo na polu zawodowym, albo w takiej dziedzinie, która związana jest z naszymi zainteresowaniami na przykład. Bo mo- może to być jakiś konkurs czy coś. No niekoniecznie, ale mówię, takie różne są opcje. Ym, co jeszcze? Tu może być też sukces y, osiągnięty y, dzięki takiej naszej wytrwałej, sumiennej pracy. Możliwe wyróżnienie, możliwy awans. Jakaś nagroda też jest możliwa. Niekoniecznie w pracy, ale między innymi w pracy to jest też możliwe. Czy podwyżka właśnie, nie wiem, czy o podwyżce już mówiłam, chyba jeszcze nie mówiłam. No to i, no i tutaj obydwie karty pięknie wróżą, natomiast tutaj troszeczkę zaczynają się schody, bo tu jest jakiś problem. Jakieś zranienie tu może nastąpić. Czy to będzie zranienie w miejscu pracy, czy w życiu takim uczuciowym, to już y, trudno to przewidzieć, bo dla każdego to będzie inaczej się przejawiało, oczywiście.
Jakiś problem tu będzie, z jakimś konfliktem trzeba będzie się tutaj rozprawić. Albo rozwiązać jakiś problem. Po prostu potraktować ten problem jako takie swoje zadanie. Nie zamartwiać się nim, tylko należy potraktować to jako zadanie, jako wyzwanie. I trzeba to będzie rozwiązać, bo to ukaże nowe perspektywy, między innymi finansowe, bo tutaj bardzo ładnie wróży, wróżą karty dla finansów na drugą połowę października. Jak, jakieś tutaj przepływ gotówki, możliwa, możliwe kupno domu lub mieszkania dla tych, którzy oczywiście <laughs> dla tych, którzy oczywiście planują coś takiego, bo wiadomo, że nie wszystkie ryby będą kupowały domy. Tu jest też możliwe założenie rodziny lub biznesu. A ogólnie dziesiątka jest liczbą spełnienia, więc bardzo dobrze tutaj wróży. Czyli tym zranieniem tu się tak bardzo radziłabym nie przejmować, bo tutaj jest dobra passa w drugiej połowie października. Z tym, że no jeszcze tu dodajmy, że tu jest jeszcze takie bezpieczeństwo finansowe, poprawa sytuacji materialnej. Yy, ogólnie taki dobrobyt, można powiedzieć, no na ile on będzie ten dobrobyt duży, na ile wyrazisty, <laughs> to już trudno przewidzieć, ale będzie tutaj, jest tutaj duży potencjał na dobrobyt, w każdym razie na, na dobrą sytuację materialną. Natomiast tutaj mamy e, czas na podsumowanie, jakieś na wyciągnięcie wniosków. Będzie to czas zapłaty lub konsekwencji za przeszłe uczynki. Czyli coś tutaj trzeba będzie zamknąć, podsumować. Trzeba będzie zamknąć stary rozdział życia i oznaczyć nowy początek. Yy, ale między tym zamknięciem starego rozdziału i rozpoczęciem nowego rozdziału życia trzeba będzie rozprawić się ze skutkami dotychczasowych wyborów i dotychczasowych działań. Czy to będzie właśnie, tu muszę teraz odsłonić, bo co tam było? No właśnie, tam też jest taka karta mocna. Też, też jedno z drugim tu bardzo jest powiązane. Tutaj trzeba będzie coś rozwiązać, jakiś, albo jakiś spór, albo jakąś sprawę załatwić. Trzeba tu będzie rozwiązań racjonalnych, jakichś rozwiązań logicznych takich. Trzeba się będzie kierować tutaj rozumem, rozsądkiem. Yy... Nie kierować się tutaj emocjami. To będzie rozstrzygnięcie jakiegoś sporu lub załatwienie jakiejś sprawy. Możliwe tu są jakieś negocjacje, może, może rozwikłać się tutaj jakaś sprawa prawna. I tutaj to kolejne karty, które dokładałam. No niestety tutaj właśnie ta sprawa prawna troszeczkę coś, delikatnie mówiąc, niekorzystnie tu wygląda, to rozstrzygnięcie.
Niekorzystnie, jakaś strata jakby miała być. Albo poczucie niepewności, czyli to, to znaczy tak, bo <laughs> zależy, w, w każdym przypadku może być też troszeczkę inaczej i na pewno będzie to inaczej. Dla jednej ryby to będzie tylko takie poczucie niepewności i niepokoju związane z tą sprawą prawną. Natomiast dla innej osoby to będzie strata, dla jeszcze innej yy, no jakiś taki niepokój właśnie, jakiś taki przerażenie nawet może i też być. No, różnie ludzie reagują. Jedni reagują spokojnie, drudzy nie, ale to właśnie karty by radziły, żeby spokojnie do tego podejść i spokojnie reagować na tą sytuację. Bo potencjały tutaj istnieją, tylko że ty ich nie widzisz. Bo jesteś skupiony na tym, że może się coś złego rozstrzygnąć, że to rozstrzygnięcie będzie negatywne, że będzie niekorzystne. Jesteś skupiony na tym lęku i, i na tym właśnie, że, że tutaj możesz coś stracić. Jesteś na tym skupiony, że możesz coś stracić. Tutaj były jeszcze kolejne karty, które mówiły o konieczności dokonania jakiegoś wyboru. Możliwy też rozwód, ale to wiadomo, że nie dla wszystkich. Ym, tu będzie potrzeba przede wszystkim siły i determinacji w tej sytuacji, ponieważ są jakieś rozstrzygnięcia, jakieś załatwienie jakichś spraw. Takich spraw troszeczkę już tutaj nawarstwionych możliwe. Yy, będzie potrzeba yy, zastanowienia się też, ale te trudne doświadczenia spowodują wzrost, wzrost naszej siły, naszej odwagi, naszej mocy, naszej cierpliwości. Także to, to doświadczenie tak naprawdę będzie nam służyło, tylko że chodzi o to, że będzie trudne, nie będzie to łatwe. No ale te trudne lekcje najwięcej uczą nas przecież. Zawsze te najtrudniejsze lekcje najwięcej nas uczą. Taka jest prawda, ale jeszcze jedną kartę dołożymy. Może jeszcze coś się rozwikła. No tutaj pokazuje sukces. To może niepotrzebnie się martwiliśmy. Może niepotrzebnie to zmartwienie tutaj było. No, niebezpieczeństwo jakieś na pewno było utraty czegoś. Natomiast y, w ostateczności ukazał nam się tu jakiś sukces. Taki nawet materialny, jakaś równowaga. A jednak y, y, karty sprawiedliwości, y, one wskazują na potrzebę równowagi. I tutaj cesarz mówi, że ta równowaga nastąpi. Z tym, że ponieważ ja tu tyle tych kart już nadokładałam, to może nam przejść na listopad. To może nam przejść na listopad, dlatego że no to w jednym dniu może się nie rozstrzygnąć to wszystko.
Ale wy-, wygląda na to, że, że rozstrzygnie się na naszą korzyść ta sprawa, bo sukces materialny jest w tej karcie, jest, mm, co jeszcze? Przełożenie marzeń na rzeczywistość. Jeżeli marzymy o czymś, żeby nam się tutaj, czy marzymy, no może marzenie to takie niewłaściwe słowo, planujemy, żeby nam się tutaj coś rozstrzygnęło na naszą korzyść, to to jest możliwe, tylko że nie w październiku prawdopodobnie, bo za dużo kart było dołożonych, żeby to tak od razu się stało. Poza tym tutaj mamy karty dużych arkan, więc to może się rozstrzygnąć troszeczkę później. Troszeczkę później może to się rozstrzygnąć, ale, ale karta ta wróży stabilizację materialną i bezpieczeństwo finansowe, więc jeżeli ktoś się tu boi o finanse, że coś straci, bo tu ewidentnie był strach o stratę, o straty finansowe, to tutaj karty mówią, że tutaj powinno być dobrze. Powinno się rozstrzygnąć jednak yy, tak, tak, że będziemy zadowoleni tutaj, bo sukces materialny w tej karcie no mówi sam za siebie, no inaczej nie da się tego zinterpretować, no nie da się. Stabilizacja i bezpieczeństwo finansowe jest w tej karcie, więc tutaj powinno się dobrze wszystko rozstrzygnąć na naszą korzyść. I tego byśmy sobie życzyli. Ja co prawda nie jestem rybą, ale wszystkim rybkom życzę, żeby im się tam dobrze rozstrzygnęło, cokolwiek to jest, bo to może dotyczyć zarówno spraw takich majątkowych, jak i tutaj, bo tutaj chyba była jeszcze karta, zaraz była, no właśnie, karta rozwódki też była, więc to może, może dotyczyć ym, sprawy rozwodowej też, ale nie dla każdego, bo wiadomo, że nie wszystkie ryby się przecież będą rozwodzić, więc y, to może rozstrzygnąć różnego rodzaju spraw, które mają powiązania z, z majątkiem właśnie, z, z finansami. Ale wygląda na to, że dobrze się zakończy. Tyle, że pewnie nie w październiku jeszcze, no ale tutaj pójdzie w dobrym kierunku. Takie moje ulubione zdanie, ale, ale tak to na to wygląda. Także niech to słoneczko Wam tutaj przyświeca na ten nowy miesiąc i niech pójdzie wszystko po Waszej myśli. Do usłyszenia.